Witam wszystkich bardzo serdecznie kolejnego poranka, to już trzeci dzień. W czasie Adwentu czytamy Ewangelię, ja czytam cały czas z tej samej Biblii, którą kiedyś kupiłem za żołędzie w siódmej klasie. Odczytam więc dzisiejszy fragment. Stamtąd Jezus poszedł dalej i przyszedł nad jezioro Galilejskie. Wszedł na górę i tam siedział. I przyszły do niego wielkie tłumy, mając z sobą chromych, ułomnych, niewidomych, niemych i wielu innych. I położyli ich u jego nóg, a on ich uzdrawiał. Tłumy zdumiewały się, widząc, że niemi mówią, ułomni są zdrowi, chromi chodzą, niewidomi widzą. I wielbiły Boga Izraela. Lecz Jezus przywołał swoich uczniów i powiedział: żal mi tego tłumu. Już trzy dni trwają przy mnie, a nie mają co jeść. Nie mogę ich puścić zgłodniałych, żeby kto zasłabł w drodze. Na to powiedzieli mu uczniowie: skąd tu na pustkowiu weźmiemy tyle chleba, żeby nakarmić takie tłumy? Jezus zapytał ich: ile macie chlebów? Odpowiedzieli: siedem i pięć rybek. Polecił ludowi usiąść na ziemi. Wziął siedem chlebów i ryby, odmówił dziękczynienie, połamał, dawał uczniom, a uczniowie tłumom. Jedli wszyscy do sytości, a pozostałych ułomków zebrano jeszcze siedem pełnych koszów. Tych zaś, tych zaś, którzy jedli, było cztery tysiące mężczyzn, nie licząc kobiet i dzieci. W czasie Adwentu czytamy o rozmnożeniu chleba, o tym, że Jezus jest współczujący wobec ludzi i tutaj jest cała wymieniona liczba tych, którzy są ułomni, chromi, niewidomi i że oni wszyscy do, doznają jakiegoś uzdrowienia, jakiegoś nowego życia dzięki Jezusowi. A dlaczego czytamy w czasie Adwentu właśnie takie fragmenty Pisma Świętego? Tylko dlatego, żeby odkryć, jak bardzo Jezus chciał nie tyle opowiadać o swoim Ojcu w niebie, co Go pokazać. Pokazać przez bardzo konkretne gesty miłosierdzia. Ciekawy jest ten obraz, oczywiście nawiązujący do Mojżesza, kiedy Jezus wchodzi na górę wysoko i ludzie do Niego przychodzą. Przychodzą sami, dlatego że chcą Go słuchać i widzą, co dzieje się wokół Niego. Ten taki niezliczony tłum, w którym nie wiadomo, z jakimi poglądami ci ludzie potem wracają do domu, co odkryli, czego się nauczyli, nie wiemy.
Wokół Jezusa są też uczniowie. Ten obraz, powiedziałbym, bardzo synodalny Kościoła pokazuje, że Jezus zawsze funkcjonował w takich wielkich tłumach. I naprawdę to nie jest tak, że jesteśmy dzisiaj pewni i możemy powiedzieć, co ludzie zrozumieli, co odkryli. Tam nie było legitymacji przynależności do tego ludu. Ten lud naprawdę miał bariery, które się... Właściwie nie miał barier, one się jakby nie kończyły. Każdy przychodził, każdy coś zaczerpnął i wracał do domu. Ale byli uczniowie, to znaczy był jego kościół, można powiedzieć też jakoś hierarchia tego kościoła, że byli apostołowie. Ale co oni robią? Oni służą temu ludowi, a właściwie Jezus, kiedy zaczyna litować się nad tymi ludźmi, pierwsza myśl, która mu przychodzi do głowy, woła uczniów. Właśnie woła ich, żeby oni dali im jeść. Oczywiście uczniowie czują się bezradni, a Jezus im pokazuje, że nie muszą się tacy czuć, że Bóg jest właśnie w tym, że oni chcą im służyć. Nawiązuję tutaj może do, do, do pewnej takiej dyskusji, która się toczy trochę w Kościele, że, za, że Franciszek, zresztą nie tylko on, pokazuje Kościół zbyt y, horyzontalnie, tak jakby płasko, y, bo pomagamy ludziom i tak dalej, i tak dalej. A przecież Kościół jest wertykalny, że przede wszystkim wiara w Boga i to jeszcze wiara w Jezusa Chrystusa. Boże, jakie to prościutkie. Gdy czyta się Ewangelię, to ta linia jedna i druga w krzyżu przecina się w osobie Jezusa Chrystusa, to znaczy w człowieku i to człowieku cierpiącym dla nas. To nie jest takie proste, żeby powiedzieć, jest jakaś linia horyzontalna, ale my koncentrujemy się na horyzontalnej, ta jest ważna, ale mniej, a ta jest istotą. Nie, istotą jest to przecięcie, to znaczy krzyż, a właściwie Jezus Chrystus, człowiek wcielony Bóg, w którym Bóg się objawia i w którym też woła do nas pragnę, to znaczy chce, abyśmy w człowieku cierpiącym rozpoznali twarz Boga. Na drodze adwentowej więc widzimy ten tłum, wielki lud, który gromadzi się wokół Jezusa, widzimy Jego uczniów, którzy służą temu ludowi. Widzimy Jezusa pełnego miłosierdzia, w którym nie ma jasnego odróżnienia wertykalności od horyzontalności Boga od człowieka. Jest jedna czysta miłość. Myślę, że dla nas na, właśnie na drodze adwentowej jest to o tyle ważne, żebyśmy ym, zadali sobie pytanie, że z jednej strony ważne jest to, żeby znaleźć czas na modlitwę, na to osobiste spotkanie z Bogiem, chociaż już wczoraj wspominaliśmy o tym, że na tej modlitwie i tak jesteśmy w sercu z innymi, nigdy nie jesteśmy zupełnie sami, ale jest to też dobry czas, żeby pomyśleć, gdzie ja mogę naprawdę spotkać ludzi, którzy potrzebują mojej pomocy.
Nie chodzi tylko o datki czy jakieś przedmioty, które mogę dać osobom potrzebującym, chociaż też to też jest ważne, nawet bardzo ważne bym powiedział, nie chcę tego lekceważyć. Ale może jest ktoś, kto potrzebuje mojej rozmowy, mojego spotkania, a może to jest właśnie ktoś bardzo blisko żyjący mnie, może w mojej rodzinie, może tam, gdzie zerwała się czy naderwała relacja i oprócz jakiegoś kroku pojednania byłoby też okazanie jakiegoś miłosierdzia, współczucia, wysłuchania, bycia razem. Na początek nowego dnia, nowe zadanie. Do usłyszenia.